Siemaneczko, witam w kolejnym odcinku z South Parku. Co my dzisiaj będziemy tutaj tworzyć? Będziemy tworzyć taką historię. Tu nie to wziąłem. Jak zwykle. Jak zwykle. Hmm, sprawdźmy. To jest pięćsetny poziom. Czyli idziemy do naszego koleżki, profesora Chaosa. Musimy chyba okraść bank, tak mi się <laughs> wydaje, bo potrzebuję pieniędzy na spłatę tych swoich sługusów, których, na których, których na nas wysłał. No. Lecimy do niego. Może wtedy zdobędziemy coś, yy, lepsze artefakty, żeby zacząć tą misję tutaj. Yy, dobra, czyli tak. Yy, w tą stronę. Co to są za buty? Ciągle one tu leżą. Nie wiem, o co chodzi. Lajeczka zostaw w komentarzu, chwalnij.
<laughs>
O, ja znowu te ciecie. Idę dalej. Nie będę się z nimi bił, nie chce mi się.
Crush you later.
Tak, tak, na pewno mnie rozwalicie. Nie wiem, o co chodzi z tymi kotami. Czekaj, może go trzeba złapać. Ej, czekaj, nie, nie, nie to. Patrzmy. Trzymamy czas i spróbujemy go złapać. Duży gej cieni. <laughs> Dobra nazwa dla kota.
Freaky, but effective.
A, czyli to jest jakiś, jakaś misja poboczna. Dla geja Ala. Trzeba kotki pozwracać. Ciekawe, ile tych kotów jest. No, jeszcze kojarzę, ze dwa to widziałem na pewno. Dobra, gdzie my mamy iść w ogóle? Jeszcze dalej, do banku. W banku jeszcze nie byliśmy, więc dobrze się składa. Jest i bank. Tam cieć na górze.
You'll never get in here, super fool.
Jak nie wejdę, zobacz. Robi się tak. Robi się tak. Pierdziawę się odpala i lecimy z tematem. <clears throat> Co to za problem?
Hey, what are you doing down there?
Spokojnie, siedź tam na górze. Nie denerwuj się.
<laughs> You think that will do anything? Uh-oh.
Ja tylko się lawy pozbywam.
Hell yes. No fear! I didn't know you had real superpowers in your butt. I'm out of here!
Nara. Gościu, nara. <laughs> No i dobra. To wchodzimy do banku i lecimy uzyskać pieniądze.
Oh, new Kid over here. See? He's right here. Thanks for coming, new kid.
All right, so this is the person you wish to have co-signed for you?
Oh, that's correct. I, see, I hired a bunch of minions to help me destroy the town. Uh, but my plan didn't actually come to fruition, and so I'm unable to pay the minions at this time.
All right, well, what we can do is set up an L L C for you, which we can use to fund a money market account co-signed by your friend here, whose house we can put a lien on to an overseas investment, and it's gone.
Co?
What's gone?
Your friend's house. It's gone. Owned by a company in Hong Kong now.
O kurwa.
Thank you. Have a nice day.
But I just needed to pay my minions. I didn't mean to get my friend's house taken away.
Yeah, you're not too good at this economic stuff, huh? Perhaps your friend should play.
Yeah, you play, new kid.
Round and round she goes. Where she stops, nobody knows. All right, kid, try your luck.
Ty, on mi dom za zajebał. Co jest, kurde? Spróbuj szczęścia i zakręć kołem. Zdobywaj premię do zarobków i awansuj w hierarchii ekonomicznej. Tylko nie zbankrutuj. Co to jest? Wartość portfela, klasa ekonomiczna. Jestem biedakiem. Ile mam pieniędzy w ogóle? Zakręć kołem. Zasady gry. Yy... Inwestycje. Swapy ryzyka kredytu. Nagroda premiowa, manipulacja rynkiem. Naciśnij, aby zatrzymać, niech zdecyduje los. Zatrzymaj koło. Klasa niższa, biedak. Dobra, nie wiem, losujemy, zobaczymy, co się stanie.
Round she goes, where she stops, only a random number generator knows. Hit your class advancement goal and rise to the next economic level, but go bankrupt, your level will drop.
Wywiad handlowy, zatrzymaj koło, ok. Czyli mogę zatrzymać koło gdzie chcę, tak? Czy dobrze rozumiem? Czekaj, a poczekaj, zasady gry, co jest najdroższe? Akcje techniczne lub swapy z ryzyka kredytu. Dobrze mówię? Tutaj jest trzy razy mnożnik wypłat. Dobra, spróbujemy te akcje techniczne złapać, ale teraz przed chwilą to złapałem chyba. Nie, jednak nie. Dobra, użyjemy tej premii.
Tech stocks. Is that like an iPhone?
Haha, mamy to.
Insider trading bonus. Use before a spin and instantly stop the wheel.
A czy mogę się zatrzymywać teraz? Dobra. Okej, ale kiedy mi się zwiększy to... Ta, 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 ta klasa? Techniczne nieruchomości. Odporność na następne bankructwo. Dobre by było. Fundusz indeksowy, krótka sprzedaż. Zmieni bankructwa na gotówkę i na odwrót. Próbujemy te kontrakty na soję wziąć. Yy, trzy razy mnożnik wypłat. I to jest te, te takie, takie to, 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 dobra, wiem.
It's insider Trading time.
What's a future anyway?
Dobra, mamy.
Agile investing bonus. Triple value on the next spot you land on.
Trzy razy mnożnik wypłat. Okej. Używamy? Żeby mi zostało... Kurde, nie, tak trochę kiepsko, bo... Ale w sumie to nic nie mogę stracić na razie. Zresztą nie, te cza czarne są ten. Kurwa, znowu mi się odpaliło. Czyli te czarne bym miał problem, tak? Z tym. Wtedy bym bankrutem będę. Dobra, spróbujmy użyć tego.
Oh yeah, use that bonus. And you've done it!
O, już myślałem.
Woo!
Jest, klasa, klasa niższa. Jesteśmy w klasie niższej. Zajebiście. Udało się.
Winner, winner, chicken dinner. These children just got a loan for over eighty thousand dollars to pay immigrant workers their salaries. You can be a winner too. Just keep on trying, people. Here's your check, kid.
Gee whiz, thanks a lot, new kid. You're really good at this. Well, come on, we gotta get this to my Mimi.
Okej, czyli spłaciliśmy dług. <laughs> I nie zabrali mi domu.
I only take pictures with the filthy rich.
Czyli on tylko z bogatymi ludźmi robi. Trzeba by zagrać tak, żeby mieć... Żeby mieć ten... Wyższy status. Kiedyś tu wrócimy. No, to co jakiś czas sobie będziemy o jedno powiększać po prostu.
Oh my gosh, it's the least I could do.
O, pani nam sobie zrobi selfie. Pani Tucker. Okej.
Okay, back to reality.
Dobra, jest tutaj coś jeszcze, co można garnąć.
Easy now.
Easy, easy. Don't come easy. No i co, więcej tu nic nie ma. O, jest plakat. O matko bosko. Ja na to patrzę, to aż mi się żygać chce. <clears throat> Dobra. Raczej wszystko, idziemy.
There they are. Those are those damn kids that paid immigrant workers.
No nie.
Yeah, they got a loan to pay their minions, so you know what that means? They took our job.
They took our day. They took your deal.
Spierdalaj.
Wait a minute. I thought we were mad because of their gender choice and sexuality and stuff.
No właśnie.
No, that's of those other guys. We just want our jobs back. Oh, well, let's get your jobs and make fun of them for their form of self-identification.
Znowu walka z wieśniakami. <laughs> No dobra, dawać mi tu.
Come on, boys. Let's show them some minions made in America.
Speaking of minions...
Możesz teraz użyć profesora Chaosa, aby przywołać sługusy. O! O! Aha, czyli to było zablokowane wcześniej. No dobra. Meksykanin do wynajęcia. <clears throat> Jaki brzuszek ma?
He took our minion job. He took our minion.
O, czyli on też będzie walczył. Zajebiście.
Ah, ah. Un job es un job.
Trabajo to trabajo.
I'm gonna bounce your ass like my checks.
O kurwa. Nie!
Yeehaw!
Ja chcę tam to cofnąć.
America was built by Americans, not fucking minions.
Microaggression. Hit him.
<clears throat> Mikroagresję mamy. Z gościem.
Ah!
Be careful, you don't look so hot.
Kurwa, podpali mnie.
America, love it or get your ass kicked, socialist.
O matko. Nie, cofaj to, kurde, bo przecież to jest... To mnie zaraz zajebie. <clears throat> Bardziej oni są. Czemu nie mogę zresetować czasu? No. Tamci są w ogóle zamieszani. Co jest? Coś tu się chyba przycięło, moi drodzy państwo. Nic nie mogę zrobić. No, zacięła mi się gra. Dobra, yy, chwilę, widzimy się za chwilkę.
Ah, oh no.
The storm is over, guys. We won!
Dobra, ja sobie zwyciężyłem tutaj z wieśniakami. Artefakcie jakiś dostaliśmy i przepis na wyrocznie dewiantów. Ósmy poziom mamy. Kolejne miejsce, będziemy mieli pięćsetny poziom. Zajebiście, cieszę się. Będzie można robić już tą główną misję.
Well, gosh, I feel bad I don't have enough minion jobs for those fellers. But thanks again, new kid. Who knows? Maybe we'll start our own legion of evil supervillains one day. That'd be pretty sweet, huh? Bye!
Okej, czyli pomogliśmy tutaj chaosowi. Bardzo fajnie, podoba mi się to. Yy, od razu sprawdźmy sobie. Ja i moje sługi jesteśmy do twojej dyspozycji, dupku. Okej. Spoko. Sprawdźmy sobie te artefakty. Kupimy sobie kolejny. A jeszcze jeden będę mógł mieć. Ale fajnie. No dobra, dajmy tutaj. O, pięćset pięćdziesiąt siedem, panie. Ależ pięknie. Raczej nie mogę wyższych. Wyższych tu nie mogę dać. Dobra, idzie fajnie, spoko idzie, naprawdę. Yy, to co? Gdzie idziemy teraz? Idziemy do misji chyba głównej. Bo nic innego tutaj nie widzę. Tak, wracamy do shopa. Chcemy do pana shopa i nawet mamy tutaj na szybko, yy, szybką podróż. Zobaczymy, co nam shop powie.
Somebody call for a fast pass?
Oh, awesome.
O, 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 fajnie, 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 kurde.
Catch you later.
Dobra. I to jest shop. Wbijamy do siedziska. Siopa. Dziewczynom wstęp wzbroniony.
No. Girls allowed.
Już czekają na nas koledzy.
Here's Buttlord now. Great job, hero. Those freedom posers have no idea you fucked them over.
Komar.
All right, guys, listen up. Buttlord has discovered that the Freedom Pals are infiltrating the police station tonight. We have to get there before they do.
The police station? We can't take down the police, are you crazy? Yeah, just let the Freedom Pals go do it.
We can't do that, guys.
Why not?
Because at approximately ten thirty A M this morning, Classi was arrested by the police.
O kurde.
How do you know?
Yo, what the fuck? You cape wearing little bitches said you protect my ass. They only giving me one motherfucking phone call, so y'all niggas better come and get me the fuck out of here. Lame ass superhero wannabe motherfuckers.
We have to help her, fellas.
<laughs>
We made a promise. If we let Freedom Pals go do this on their own, then we're the douchebag franchise they say we are.
But why would Freedom Pals work with us?
Don't forget the new kid is all buddy-buddy with Freedom Pals now. Buttlord can trick them into an assault on the lower level of the police station, and meanwhile we'll sneak in and bust Classi out.
We're probably gonna get the Freedom Pals killed.
And then whose superhero franchise would be number one?
We did make a promise to Classi.
Everyone get home and get to bed. We have a big job to do tonight.
Okej. Czyli idziemy się włamać do posterunku policji.
That'll be all, Buttlord. Go home and wait to hear from the Freedom Pals. What? What do you want now? What? Again with the puppy eyes. Are you fucking kidding me right now?
Hmm.
No, new kid, absolutely not. You cannot have another class.
No jak, nie dawaj.
Look, I'm sorry about what happened to your mother. I know that you want closure, but... Oh. No, I guess I don't know how it feels. You're right. You're right. Maybe you should have just one more class.
Ostatnia klasa. O kurde. <laughs> Mistrz sztuk walki.
Martial artist.
No i tutaj mamy też mięśnie, więc spoko by było.
Plantmancer. Assassin. Psychic.
Chyba weźmiemy ten mistrz sztuk walki.
Martial artist.
Że jakieś lepsze będą niż,
Cyborg.
niż to, co mam.
Speedster. Martial artist.
Weźmy tego mistrza sztuk walki.
Martial artist, like, yeah, like Iron Fist.
I nawet strój dostaliśmy. Ale ja nie chcę takiego stroju chyba, ja chcę...
You were laying in bed and you heard your mom screaming. You walked out into the hallway. As a martial arts themed superhero, you focused your chi to ready your body for combat.
Okej.
Ła! Skopał mnie.
As your opponent gloated, you took the opportunity to strike with your dragon reversal attack.
Moczy półobrót, o kurwa. I co to znaczy, że co? czterdzieści. A co to mi daje? Kopniak wywołujący odrzucenie, osłabienie obrony i spowolnienie. Okej.
In one motion, you sent him tumbling backwards and slowed.
Aha, w ten sposób to działa.
Oh, so you think you know Kung Fu, huh, kid?
Zostaw mnie. Pamiu.
The fools didn't know the powers they were toying with. You centered yourself, and with great focus executed your ultimate move, the Dragon Swagger!
Supermoc. O kurde, jeszcze na sobie skupiam... O nie. I zyskaj blok. Skupiam na sobie ich wszystkich ten. Nie wiem, czy to jest takie dobre. Ty.
What, you little... You just want to rile us up? Is that it, kid?
Your foes flew into a blind rage, swinging futilely into your shielded body.
No w sumie to ma, kurde, sporo obrony, widzę.
Your opponents rendered stupefied in their own anger, you broke out the ancient and powerful Dragon Dance!
Okej. No czy tak... O, panie. Całkiem tak, może takie całkiem niezłe te moce są.
I shouldn't have doubted your moves. I'm sorry.
Bo to zawsze skupia na sobie. Można by tego, kurde, używać zamiast tamtych.
As an honorable fighter, you didn't take any joy in your opponent's demise. Channeling your chi into your fist, you finished your foe off with a Dragon Force punch!
Dobra. Hame, hame, kurwa.
Okay, that was that was actually pretty cool.
Dziwko.
You ran to your parents' door, and before anything bad could happen, you ran inside to protect your mom! But you were too late, your dad totally fucked her.
Wyruchał ją na cacy znowu. No nie.
Oh, it must be tearing you apart inside. How people can do that to other people, I just, I'm, I'm so sorry. Anyway, we've got work to do tonight. I'll see you at the police station. There's nothing more to talk about. I'll be in touch tonight after your parents think you're sleeping.
Dobra, zdejmiemy kostium. Będziemy szli spać, tak? To jesteśmy przystojni, kurwa. Karta postaci Szopa.
No dobra. Wróć do domu na noc. Wracamy do domku. Śpimy się. I udamy się na posterunek pewnie. Ej, zapomniałem, jeszcze jest yy, na tego komara misja. Trzeba będzie ją wykonać przed tym, przed tym skokiem. To jest zamknięte. To nieważne. Ciekawe, co starzy robią. Pewnie stary pali gandzie. Stara najebana. A idę zobaczę. <laughs> Podejrzę ich. O, zablokowali się, patrz, kurwa. No to ładnie odjebali. Się ukrywać przed synkiem. No dobra. Zobaczmy, co w tym... Zestaw do analizy nasienia, okej, okej. Dobra, idziemy spać. <clears throat>
Sweetie, you forgot to eat your dinner.
Oho.
Mommy put it down on the table. Come on, honey. Gotta eat your supper.
Did you put more of that stuff in our child's food?
Shut your fucking mouth!
How do we know that medicine doesn't have side effects, huh?
You know our child needs the medicine as much as I do!
Ah, you drunken whore!
Fucking pothead! How dare you make our child choose sides? You put the medicine in his food, too!
I'm not having anyone choose sides. Go on down and eat your supper, champ.
<laughs> Przejebane ma ten kurwa synek. No ale co zrobisz? Co zrobisz? No kurwa, tacy starzy, no. Idziemy zjeść kolację. <laughs> Jest kolacja? Jest. Ale, kurde, ona jakieś prochy mi daje w ogóle. Chciałbym zobaczyć, co to jest. Trochę tego obawiam, że mi da jakiś kurde nie wiadomo co i mnie wypierdoli z butów. Dobra, zobaczmy, co to będzie. Znowu samotnie jemy. Okej, i możemy się położyć do łóżka. Pierdolony dom. <laughs> Przejebane.
New kid, get dressed and meet me out front.
O kurde.
Hurry, the night awaits. Cool room.
Dziękuję. Fajny dom, znaczy pokój. Wybieramy się. Idź z Mysterionem na posterunek. I czyli co? Będziemy musieli teraz na posterunku się spotkać. Sprawdźmy jakiś strój może ciekawy. Może zamienimy się tą, tego krzyżowca? To nie jest za fajne. Nie, zostajemy na razie przy, przy, przy Snake'u. Podoba mi się ten Snake'czyk. To czy ja już chcę tam iść? Nie mam czasu. O kurwa, co tu się stało? Jak kładłem się spać, to wszystko było w porządku. A teraz stary najebany i rozpierdolił wszystko. Niedobrze.
It's about time. You know how hard it is to look mysterious when you're just standing around in some kid's front yard? It's pretty fucking hard. I'm glad you're with us, new kid. It's been tough being the only one on the team with real superpowers. While all the other kids are playing and working on their franchise plans, I'm stuck defending the city against evil, with barely any time to work on my pitch for a Mysterion spin-off movie.
Nie masz czasu się zająć spin-offem? No niestety.
Sometimes it feels like a curse having these powers. You know how it is, because you're like me. I'm sure the power of your ass weighs heavy on you.
A ten idzie z... Dawaj flaszkę. Co tu się odpierdala? Jakaś impreza. O, proszę, gdzie jest matka z ojcem?
There is no way, no way that kid is sneaking out tonight.
Well, you better hope not. It's fucking crazy out here. That's
Don't like to talk about it, huh? That's okay, I understand. Let's just get to the police station and find the evidence we need.
Co to za patola jest? Tamten na golasa jeździ.
Holy shit, what's up with this little dude?
Ale impreza, ty.
Respect my space, asshole!
Ale kurwa, melanż jest. Ja ledwo poszedłem spać, a tu taki melanż. Dawaj. Amiu.
No, Mom. No, please don't. I'll be a good boy, I promise. Please. You can't drown what you can't catch!
Ty spierdolił. Uciekł.
Wow, the adults in this town are really out of their fucking mind.
No rzeczywiście.
Cool outfit, kid. <laughs> Not. Respect my space, asshole!
A pierdolę, ale melanż jest.
Hey, you kids shouldn't be wandering around. This is adult time.
Czas dla dorosłych.
Go to bed.
<laughs>
Jesus.
Hope you like eggs. Fucking A!
What a bunch of dicks. It's worse than I thought, new kid. This is not normal.
Ten, srana ten. O ty kurwo. Tak spierdolił. Nasrał komuś pod drzwi.
You're really mysterious, new kid. And coming from Mysterion, that's really high praise.
Tak? To jest ten? To jest komplement z ust Mysteriona?
Look, there they are!
Ale naprawdę to melanż był dobry. Są już. Yy... Ale chyba sobie tutaj do nich dołączymy w następnym odcinku. Już nie będę tutaj yy, robił tego dzisiaj. Bo to się może jeszcze zejść. Dobra, to co? Zostaw lajeczka. Komentarzyk walnij. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczyska. Siema.